To będzie taka mała seria, taka krótka seria, 5, 10, 7 faktów o czymś tam, o motoryzacji, na przykład 7 najbardziej ekologicznych samochodów na świecie.
Da, da, da. Dłoń twa chuda, nie tłusta, czy to miłość, czy rozpusta. Wąska w pasie jak langusta.
Myślę sobie, że może to by mogło być całkiem fajne. Mam nadzieję, że w ogóle jestem ostry i tak dalej, bo dzisiaj nagrywam wszystko sam. Dlaczego koszula? Bo lubię chodzić w koszulach, po prostu lubię chodzić w koszulach, więc nie czepiajcie się, że jestem w koszuli, to nie jest żadna formalna prezentacja, nie chcę tutaj mówić do Polaków i nie chcę im obiecywać nic, bo jedyne, co mogę wam obiecać, to to, że ten program będzie ukazywał się dosyć często. To, co widzicie za mną, to jest nowe tło na poboczu. No, myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie, tym bardziej, że jest tutaj bardzo dużo książek, takie jak słownik, takie jak ciasta i torty, takie jak słowniki, jak książki o angielskim, jak Hamlet. Myślę, że ponieważ jesteście bardzo spostrzegawczymi widzami na YouTube, to na pewno znajdziecie tu coś ciekawego, coś, o czym będziecie mogli podyskutować w komentarzach. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić 10 najdroższym... Co? Nie. 5 najdroższym samochodom na świecie. Jest ich trochę. Łączna kwota to aż 56,5 miliona złotych, 19 milionów dolarów, 56 milionów dolarów.
50 miliardów złotych, 1 milion dolarów.
To całkiem dużo, bo jakby sobie pomyśleć, to za 19 milionów dolarów można by było kupić na pewno więcej niż 5 samochodów. Kupiłbym na pewno dom, samochód, pojechałbym na pewno za granicę, kupiłbym samochód mojej żonie, kupiłbym drugi samochód sobie. Może po prostu kupić sobie 5 samochodów za 50 milionów złotych, wydać te 50 milionów i pozwolić po prostu spać w nim ludziom. Niech się też cieszą, że masz te samochody. Nie wiem. Zaczynamy 5 najdroższych samochodów na świecie. Pierwszy najdroższy samochód to Rolls-Royce Hyperion Pininfarina.
6 milionów dolarów to około 20 milionów złotych i właśnie tyle trzeba wydać za jedynego na świecie Rolls-Royce'a Hyperion. To się nazywa indywidualizm na wysokim poziomie. Konstrukcja została wykonana z włókna węglowego. Auto jest całkowicie dwuosobowe, a kształtem przypomina nieco jachtę Riva. No cóż, jak się już wzorować, to przede wszystkim trzeba to robić dobrze i z klasą.
Zaprojektowali naprawdę fantastyczny samochód, choć wydaje mi się, patrząc na przedni pas, że najbardziej pasowałby on do jakiejś kreskówki, ponieważ ma taki uśmiechający się pas przedni, te uśmiechające się światła i tak dalej. To nie zmienia faktu, że samochód wygląda zjawiskowo.
Silnik to prawie 7-litrowe V12 o mocy 460 koni mechanicznych. Cała moc przenoszona jest na tylną oś, zatem wyobrażam sobie ten model na włościach Tax the Rich.
Wcale nie jest najszybszy, nie jest najbardziej luksusowy na świecie, jest on na pewno najbardziej oryginalny i najbardziej indywidualny. Powstała tylko jedna taka sztuka.
Drugim samochodem jest Lamborghini Veneno.
Lamborghini Veneno to super samochód od tytułowego Lamborghini. Pokazano go w Genewie w 2013 roku. Veneno oznacza jad i truciznę. Można uznać go za model niezwykle limitowany, gdyż powstał w liczbie 3 egzemplarzy, a to o 2 auta więcej od Rolls-Royce'a Hyperiona. Konstrukcyjnie auto oparte jest na Aventadorze, silnik to 6,5 litra V12 i 750 koni mechanicznych.
Uwaga, kosztuje 4,5 miliona dolarów. To trochę jest, trochę jest. Na dodatek cała konstrukcja z włókna węglowego, ale to tak samo jak w przypadku poprzedniego Rolls-Royce'a.
Na trzecim miejscu uplasował się Lykan Hypersport. To arabski samochód produkcji firmy W Motors z Libanu.
Wszyscy arabscy szejkowie rzucili się wręcz. Samochód ma 760 koni, to bardzo dużo. No oczywiście cały został zbudowany z włókna węglowego.
Diody LED były wysadzane diamentami, a skórzane fotele wyszywano złotą nicią.
Kolejny samochód to Koenigsegg Agera.
Na zeszłorocznym salonie w Genewie szwedzka firma założona przez Christiana von Koenigsegga zaprezentowała niesamowity model Agera One One. Niesamowity z kilku względów, z uwagi na swoją potężną moc 1360 koni mechanicznych, masę 1360 kg, z uwagi na niesamowity stosunek mocy do masy 1 do 1. Auto przyspiesza do setki w 20 sekund, a prędkość maksymalna to 440 km na godzinę, zatem szybciej od Bugatti Veyron Super Sports. To jeszcze nie wszystko. Koenigsegg na tegorocznym salonie w Genewie zaprezentował auto jeszcze szybsze i mocniejsze, czyli Regerę. To hybrydowy pojazd
2,5 miliona dolarów, bo właśnie tyle kosztuje Agera One One. To bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że wsiadając do tego samochodu wyglądasz mega pokracznie.
Na koniec Bugatti
Bugatti
Veyron Super Sport. Osiągnął prędkość 431 km na godzinę, przez dłuższy czas rekordową wśród pojazdów cywilnych. Posiada czarno-pomarańczowy kolor i schowane wloty powietrza w tylnej części nadwozia. Generalnie auto wygląda ciekawiej od zwykłego Veyrona. W tym roku w Genewie Bugatti zakończyło 10-letnią przygodę ze sprzedażą tego modelu. Ostatnim 450. egzemplarzem był Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse La Finale.
2,5 miliona dolarów też, bo to jest dwa właściwie 400 tysięcy dolarów. Przedstawiłem top 5 najdroższych samochodów na świecie. Oczywiście można by się też kłócić o to pierwsze miejsce, bo jednak ten Rolls-Royce Hyperion Pininfarina to nie jest samochód, który jest sprzedawany na co dzień. To nie jest auto, które możecie otrzymać, ale Bugatti Veyrona też już nie można dostać, więc to jest w ogóle bardzo trudne. Mam nadzieję, że następnym razem może mi coś zaproponujecie, jakieś kolejne top 5 i będzie mi po prostu łatwiej albo może trudniej, choć jak pewnie wymyślicie, to będzie mi po prostu trudniej. Dobrze, to w takim razie dzięki za oglądanie tego materiału, nie wiem jeszcze jak to nazwać. Jeśli Wam się podoba, kliknij łapę w górę. Jeśli Wam się nie podoba, kliknij łapę w górę. I subskrybuj nasz kanał. I do zobaczenia Za jakiś czas. Na razie. Fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali, wiadomo, bo możecie zawsze kliknąć ten przycisk subskrybuj, mielibyśmy więcej widzów. Dodatkowa motywacja, to jest dodatkowy kop do tworzenia kolejnych materiałów. Kliknij przycisk subskrybuj albo wejdź na naszego Facebooka i kliknij lubię to, żebyśmy nie musieli zbyt często płacić za reklamy. No i tyle.